Dzisiaj się odbywa Powiatowy Dzień Zdrowia, pierwszy. Mam nadzieję, że nie ostatni. Będziemy cyklicznie co roku prowadzić właśnie Dzień Zdrowia, żeby, żeby mieszkańcy poznali między innymi N Z O Z Legionowo, ale pracę ratownictwa medycznego. I to, co tutaj dzisiaj pokazujemy, też jest zorganizowane i zaproponowane przez ratowników medycznych, którzy u nas pracują. Czyli mają Państwo, tak jak jest za mną, karetkę, gdzie można zobaczyć sprzęt, czy my jesteśmy wyposażeni i jak to wygląda. W środku są konkursy, czyli można też nauczyć się resuscytacji, można zbadać glukozę, można zrobić E K G z interpretacją. Też mamy quiz dla szkół i różne no, inne atrakcje, gdzie chcemy pokazać ratownictwo medyczne przede wszystkim i można zadać pytania naszym pracownikom, jak to wygląda, jak się przygotować i na co zwracać uwagę. W powiecie legionowskim mamy pięć zespołów ratownictwa medycznego całodobowych. Są to dwa zespoły w gminie Legionowo, jeden zespół w gminie Nieporęt, jeden w Serocku i jeden w Jabłonnie.
Powiat Legionowski właśnie dzisiaj jest przykład na to, że wspiera tego typu akcje, tego typu działania. Jest to pierwszy Powiatowy Dzień Zdrowia, gdzie Niepubliczny Zakład Opieki Zdrowotnej tutaj zorganizował to przedsięwzięcie. Fajnie, że biorą udział w tej całej akcji nasi mieszkańcy powiatu, mieszkańcy Legionowa. Można skorzystać z tych punktów, gdzie można zbadać ewentualnie sobie ciśnienie, można zbadać zawartość cukru we krwi, można zobaczyć, jak wygląda resuscytacja. Są fachowcy, mogą odpowiedzieć na nasze pytania. Jest to bardzo fajna akcja, a jestem przekonany, że ona się przyjmie, będą takie akcje organizowane w przyszłości i zawsze powiat sto, stoi na takim stanowisku, żeby tego typu właśnie akcje były promowane, żeby mieszkańców e, można było w jakiś sposób edukować, bo przez edukację, pokaz i taką zabawę jak dzisiaj wiemy, że czy to dzieci, czy dorośli właśnie w ten sposób jesteśmy wtedy w tych zagadnieniach bardziej świadomi i wiemy, jak się zachować w sytuacjach kryzysowych i to jest nam potrzebne w dzisiejszych czasach.
Powiatowy Dzień Zdrowia został zorganizowany przez N Z O Z Legionowo po to, żeby uświadamiać nasze społeczeństwo, żeby ta pierwsza pomoc była bardzo mocno propagowana, żeby ludzie wiedzieli, jak zachowywać się w, podczas jakiejś sytuacji zagrożenia, czyli żeby wiedzieli, jak reagować, kiedy ktoś upadnie, kiedy, kiedy na co dzień po prostu wzywać tą karetkę, kiedy stanie się coś komuś bliskiemu, żeby wiedzieli, jak skutecznie mu pomóc i żeby szło w świat wieść, jak pracuje na co dzień Państwowe Ratownictwo Medyczne.